Halo, halo, dzień dobry, witaj Andrzeju. Hejka, hejka, nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch. I tradycyjnie jak każdy wtorek i piątek transmituję na żywo cykl rozmów z uśmiechem przez życie. W tle widzicie planowany event, który odbędzie się piętnastego czerwca w Bolesławcu w hotelu Ibis. No, jeszcze mam do potwierdzenia dwie istoty takie, no, myślę, będziemy się wszyscy cieszyć. Ogólnie jest ciekawa lista tych naszych prelegentów, a no, jeżeli się potwierdzą jeszcze inne, przepraszam, bo coś mi tu muszę dać tryb samolotowy, żeby nam nie przeszkadzano. Witaj Iwonka, tradycyjnie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień, Very Simon. Andrzej pisze, cieszę się Zosiu, że siebie, Ciebie widzę i wzajemnie. Andrzeju, słuchałam y, Twojego grania, jest bardzo piękne. Bardzo Cię proszę, żebyś zagrał cyganeczkę Zosię i zamieścił na kanale, jeżeli taka Twoja wola. I kochani, na dzisiejszy dzień zawsze spodziewaliśmy, po so- spodziewaliśmy się po sobie czegoś dobrego. Gdybyśmy oczekiwali czegoś złego, na pewno zniszczylibyśmy nasz związek. I teraz weźmiemy z malutkiej książeczki Odważ się żyć odważnie. To również minie. Moja babcia nauczyła mnie tych słów, jak również tego, że trzeba je powtarzać we wszystkich sytuacjach w życiu, kiedy sprawy układają się fatalnie, całkowicie beznadziejnie, kiedy wszystko jest świetne, wspaniałe, doskonałe i dające szczęście, powtarzam sobie te trzy słowa. Dają mi one poczucie dystansu i pomagają jak najlepiej wykorzystać to, co mnie spotyka dobrego i przyjąć ze stoickim spokojem to, co złe w życiu. Skąd, czy znacie to, jak wszystko to i to, jak wszystko i to przeminie. Wszystko jest przemijające. I teraz z książeczki. O, Radziu jest, pewnie zaraz Aniutka przybędzie, witaj.
Z Louise Hay, medytacje leczące duszę i ciało, mamy dzisiaj działanie. Czuję się dobrze z tym, co robię. Moja postawa gotowości na szczęście towarzyszy mi we wszystkich rodzajach doświadczeń. Istnieje nieskończenie wiele sposobów działania. Radujemy się z wykonania dużego zadania. Jeśli zrobilibyśmy coś małego, też się cieszymy, a nawet gdybyśmy nie zrobili zupełnie nic, to także jest powód do radości. Cokolwiek czynimy w danym momencie, jest to doskonałe. Naprawdę nie ma niczego, co musimy zrobić. Oczywiście są rzeczy, które powinny być wykonane, jednak zawsze mamy wybór. Życie to przygoda, a wszechświat jest zawsze Twoim przymierzeńcem. I zawitała do nas Jolanta Z. Witaj, Jolu, napisz, czy jesteś pierwszy raz. No i Andrzej był pierwszy, więc przesłanie dobrostanu dla naszego muzykalnego Andrzeja. Jestem zdrowy, jestem bogaty, jestem mądry. Stwórca kocha mnie i mi błogosławi. Wszechświat mnie wspiera. I słowa mocy dla naszego Andrzeja. Ufam, doświadczam radości i cudu dnia dzisiejszego. I inspiracja Ewy Foley. Każda przeszkoda w moim życiu jest kamieniem milowym do osiągnięcia sukcesu, Andrzej. I przesłanie anielskie dla Ciebie. Anioł stróż młodzieży. Jego przesłanie brzmi: otrzymuję przewodnictwo i ochronę, kiedy zaczynam wybierać własną drogę. I teraz przesłanie od Twojej duszy, Andrzeju. Karta złotej aury. Nie widać, bo przez to tło to trudno jest. Andrzej, piękna, piękna, piękne przesłanie od Twojej duszy. Wszystko, co stworzysz, wypełnione będzie światłem i zmieni się w złoto. To Twoja dusza Ci, Andrzeju, przekazuje. I jest Iwonka K. Dobry wieczór wszystkim, dobry wieczór, Iwonka. I przesłanie dla Ciebie, Iwonka, dobrostanu. Każdego dnia staje się silniejsza, potężniejsza i bogatsza. Wszelkie dobro znajduje prostą drogę do mojego serca. I słowa mocy dla Iwonki.
Z zadowoleniem przyjmuję wyzwania i z determinacją trzymam się swojej ścieżki. Ja przypominam Wam, że o dziewiętnastej jest Ania Mazurczyk na żywo. Można zadawać też pytania. Tematem jest, czym się różnią suplementy od y, z czystej żywności. Także y, zapraszam o dziewiętnastej i dobrostan słowa mocy. Nie, słowa mocy dla Iwonki już były, przepraszam. Inspiracja Ewy Foley dla Iwonki. Jestem stworzona na obraz i podobieństwo kochającego Ojca. I teraz jest przesłanie anielskie dla Iwonki. Anioł pokoju. Jego przesłanie brzmi: otwieram swoje serce i spoczywam w pokoju boskiej miłości. I teraz przesłanie od Twojej duszy, Iwonka. Karta wyzwolenia. Spodziewaj się niespodziewanego. Bardzo piękne. Kochani, no jest Was trochę. Tak jak zaczęłam na początku. Czekam na potwierdzenie takie na sto procent pana Bernatowicza, ale jest to raczej tak na konferencję, którą widzicie w tle, Świadomego Życia i Zdrowia w hotelu Ibis w Bolesławcu piętnastego czerwca. I zaprosiłam dziś Anię Głowacz i Olę od pierścieni tensorowych. I również czekam na potwierdzenie, bo musi sprawdzić, czy nie ma wykupionych y, warsztatów już, nie? Także no powiem Wam, że w tym Bolesławcu energia będzie kosmiczna. Jeżeli spotkamy się Dagmara z Arizony, która ma kontakty z obcymi już dawno, która przesyłała mi filmy, wysyłała do pana Bernatowicza, to jest normalne, one, oni lądują też w, w rezerwacie, to tylko dla wielu z nas jest to takie mało prawdopodobne. Więc jeżeli będzie Darek Michalik, pan Bernatowicz i Dagmara, nie chcę myśleć o tej energii, znaczy chcę myśleć, tylko będzie tam energia i dużo się zadzieje. Ja mam takie poczucie, nie wiem co, ale nie na skalę tylko Bolesławca i tych ludzi, ale na większą skalę. Coś dobrego się zadzieje. Na tamtym festiwalu mówiłam, że coś ważnego się zadzieje.
A, ale nie wiedziałam, że to dla mnie. A teraz mówię, że coś ważnego, pełną świadomością, coś ważnego, to wszystko tak ładnie się układa, hotel współpracuje, tak wychodzi, bo ja trochę inne te eventy robię niż tradycyjne konferencje czy, czy coś, więc tak jakoś y, fajnie hotel wychodzi na, naprzeciw temu i mm, jakby współpracują, nie? No jasne, jak jest to hotel biznesowy, jest to hotel sieciowy, bo hotele Ibis są w całej Polsce, pewnie nie tylko te sieciówki gdzieś są i na świecie, nie wiem, ale jest to znany hotel. Także no powiem Wam, że ja się już cieszę na to spotkanie. I teraz dla naszego kochanego Radzia jeszcze raz witaj. Karta dobrostanu dla Radzia. Mój dom jest pełen życia, piękna, radości, spokoju i miłości. A gdzie nasza Aniutka, Radziu? Jest w pracy znowu. Słowa mocy dla Radzia. Raduję się sukcesem innych, wiedząc, że dobrobyt jest udziałem wszystkich. Inspiracja Ewy Folej dla naszego Radzia. Zaufanie rozwiązuje wszystkie problemy. Ufam, ufam, ufam. Bezpiecznie jest zaufać. Przesłanie anielskie dla Ciebie, Radziu. Anioł poznania. Jego przesłanie brzmi: mój zmysł wewnętrznego poznania prowadzi mnie ku światłu. I przesłanie od Twojej duszy. Karta zdarzeń. Wciągnie Cię w wir najpiękniejszych zdarzeń i niespodziewanych zwrotów akcji. To dla Ciebie, Radziu. I teraz wyciągam dla Aniutki, dawno jej nie było znowu. Przesłanie dobrostanu dla Aniuty Wróbel. Jestem dobrą i piękną wewnątrz i na zewnątrz. Przyciągam pozytywnych i kochających ludzi. Czysta prawda. Słowa mocy dla Aniutki. Nic mnie nie powstrzyma przed zdobyciem tego, czego w głębi serca pragnę. Inspiracja Ewy Folej dla Aniuty. Moim celem jest miłość. Uczę się tego codziennie. Przesłanie anielskie dla Aniuty.
Anioł wiary. Jego przesłanie brzmi: wierzę, że dobroć i radość są moje, teraz i zawsze. I przesłanie od duszy Anyuty. Karta przejścia. Jesteś na ścieżce twej duszy. Podążaj nią. Idź naprzód. Piękne przesłanie. I teraz jest Jola. Jola Z. Witaj, Jolencjo, i przesłanie dobrostanu dla ciebie. Jestem unikalna i bezcenna. Jestem dzieckiem Stwórcy, dlatego wierzę w siebie. Słowa mocy. Cieszę się swobodą twórczą w swojej pracy. Jestem zdolna i kreatywna. I inspiracja Ewy Foley dla ciebie, Jolu. Szukaj rozwiązania. Rozwiązanie jest zawsze możliwe. I przesłanie anielskie dla ciebie, Jolu. Anioł przebaczenia. Postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. I przesłanie od twojej duszy, Jolu. Karta odpowiedzialności. Te karty to są autorstwa Ani Głowacz. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, piękne to są karty. Karta odpowiedzialności. Puścisz to, co nie twoje i uwolnisz się od fałszywej odpowiedzialności. O, witam Oriona z kanału pana Bernatowicza. Witaj, Orionie. Przesłanie dobrostanu dla ciebie. Dobre rzeczy przychodzą do mnie bez wysiłku. Otwieram się na szczodrość wszechświata. Słowa mocy dla Oriona. Spontaniczność otwiera mnie na cuda życia. Inspiracja Ewy Foley dla Oriona. Każda kochająca i hojna myśl ma w sobie nasienie sukcesu. Przesłanie anielskie dla ciebie, Orionie. Anioł swobody. Jego przesłanie brzmi: zawsze mam swobodę wyboru, miłości, niezależności i twórczości. I przesłanie od twojej duszy. Karta Matki Smoków. Złota smocza łuska przyniesie ci lekkość i pełnię obfitości. I Gabriela, witaj Gabrielo, przesłanie dobrostanu.
Dla Gabrieli mam czas, aby kochać siebie, troszczyć się o siebie, cieszyć się życiem i z, i z radością karmić swą duszę. Ja przypominam dla tych, którzy przybyli, że o dziewiętnastej jest transmisja na żywo z Anią Mazurczyk. Różnica między suplementami a zdrową, czystą żywnością. Gabrysiu, dla Ciebie słowa mocy. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. I teraz inspiracja Ewy Foley dla Ciebie, Gabrysiu. Tak jak pożywienie karmi moje ciało, tak miłość karmi moją duszę. Przesłanie anielskie dla Ciebie, Gabrysiu. Anioł chwały. Jego przesłanie brzmi: wyśpiewuję cześć i chwałę źródła wszelkiego życia. I przesłanie od Twojej duszy. Karta wyboru. Nadchodzący czas wyboru. Niech serce będzie Twym drogowskazem. Andrzej napisał: przeszkody dają nam szansę na wzrost. Wybieram własną moją drogę. Wszystko pięknie, prawdziwe i cudowne. Dziękuję Ci z wdzięcznością. Popłakałem się. No to wzruszenie, to jest takie piękne uczucie. I jest z nami Tereska Synoracka. Witaj, Tereniu. Przesłanie dobrostanu dla Tereski, naszej autorki książki Recepty na piękne życie. Akurat dziś, dziś nie miałam jej tutaj przy sobie i nie czytałam, zwykle czytam Tereniu. Przesłanie dobrostanu. Każdego dnia wzrasta w wierze, mądrości i bogactwie. I słowa mocy dla Ciebie, Teresko. Całkowicie i bezwar- całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną. Tereniu, inspiracja Ewy Foley dla Ciebie. Przyjmuję boskie dary. Dziękuję za szczęście, sukces i wielkie osiągnięcia. Przesłanie anielskie dla Tereniu. Archanioł Michał. Bronię sprawiedliwości i prawdy. Żyję dzięki swojej prawości. I przesłanie od, yy, od Twojej duszy, Tereniu. Karta jednorożca. Najbliższe tygodnie przyniosą spełnienie Twoich Najskrytszych marzeń. Brawo. Jola pisze, nie, nie jestem pierwszy raz, od niedawna śledzę kanał. Miło mi, że jesteś. Orion pisze, witaj. Do dwudziestej jest jeszcze trochę czasu, więc trzeba wpaść do pani Zosi. A miło mi, miło mi, witaj. Tak, o dwudziestej pan Bernatowicz transmituje na żywo. Także zapraszam Was też, u mnie jest o dziewiętnastej z Anią Mazurczyk, to tak około pół godziny do czterdziestu pięciu minut i, mo- i można przejść na kanał pana Bernatowicza. Także transmituje chyba na żywo o dwudziestej, z tego co pamiętam w audycji, prawda? Komu jeszcze przesłanie? Orion pisze, oj będzie się działo, oj będzie, <laughs> będzie. Andrzej pisze, wszystkie przesłania składają się w absolutnie spójną całość. To magiczne, jak ty to robisz. No w tym <laughs> rzecz właśnie, że ja tego nie robię i nie maczam tych swoich palców, mądrość prowadzi i tak jest zawsze najlepiej. Aniuta pisze, ja jestem, no masz tam dla ciebie przesłanie, słonko przeczytałam, to sobie nie wiem, czy słyszałaś, czy odsłuchasz po prostu, bo ja dla ciebie wysłałam, myślałam, że znowu w pracy jesteś. Dla was informacja z tyłu, bo jesteście chyba najbliżej, że będzie no, fajna konferencja w hotelu Ibis w Bolesławcu piętnastego czerwca. Jednodniowa będzie się działo. I Andrzej pisze, dzisiaj przeczytałem piękny cytat sufickiego poety. Miłość jest starsza niż niebo i ziemia. Miłość nie w naszym czasie się zrodziła. Piękne. Hmm. Ach, Radziu pisze, Ania zaraz będzie, no i jestem, super. Orion pisze, musimy pamiętać, że my sami będziemy dobrymi ludźmi. To wszystko będzie cudownie układało się przez całe życie. Dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładnie jest tak, jak piszesz, Orionie. To od nas wszystko się zaczyna. Dlatego y, mam takie poczucie właśnie, że to spotkanie y, czerwcowe będzie takie wyjątkowe ogólnie dla ludzi. Nie wiem jeszcze co Dagmara będzie pierwszy raz przemawiała dla Polaków. To jest dla niej też przeżycie, jak widzicie, może udostępniam Dagmara, jak kto może, kto może, podpiszcie tą petycję, bo to z całego świata ludzie podpisują, bo w rezerwacie Indian chcą budować jakąś kopalnię i tam są duże protesty. Jeżeli chcecie wesprzeć naszych braci, to zapraszam do zrobienia tego.
Orion pisze pięknie, dziękuję, jestem spod znaku lwa. No witaj, ja też jestem spod znaku lwa. Także no widzisz, Andrzej, jak się nie mylę, też. To jest trochę tych lwów. Orion pisze, czyli sami dobrzy ludzie, tak. Gabrysia pisze pięknie, dziękuję za cudowne przekazy, ślę miłość. Muszę jeszcze wrócić do poprzednich audycji, bo są bardzo interesujące. Miło mi. Też one są z przepływu, dlatego co płynie, to, to idzie do Was. O, jest y, Malwo, Malwo, miło mi, miło mi również. Czy jesteś Malwo, Malwo pierwszy raz? Przesłanie dobrostanu dla Ciebie. Puszczam dobro do swojego serca i umysłu. Pozwalam, by wypełniły mnie mądre, budujące myśli. Słowa mocy dla Ciebie, Malwo. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. Przesłanie anielskie dla Ciebie. Anioł Książę Wschodu, jego przesłanie brzmi: oczyszczam umysł, potwierdzając własną wartość i konsekwentnie wybierając miłość. I przesłanie od Twojej duszy. Karta wsparcia. Nigdy nie jesteś sam. Wsparcie przybędzie z każdej strony. Działaj. I jest Uleńka nasza, Piwowarczyk, przesłanie dobrostanu dla naszej Uleńki. Mam doskonałe twórcze pomysły. Potrafię je realizować, a one wnoszą do świata piękno, czyniąc moje życie dobrym i obfitym. Słowa mocy dla Uleńki. Przeszłość jest za mną. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. Brawo! Przesłanie anielskie dla Uleńki. Anioł stróż zdrowia. Jego przesłanie brzmi: moje postawy wobec samego siebie pełne są miłości i akceptacji. I przesłanie od twojej duszy. Karta serca. Słuchaj swojego serca. To ono jest twoją największą siłą. I teraz jest z nami Ania. Witaj, Anna, wita wszystkich. Gabrysia pisze, ja jestem wodniczką, a to jest lustrzany znak dla lwa.
Wodnik. Witaj, wodniczku. I teraz jeszcze dla Anny. Przypominam, że od dziewiętnastej jest transmisja na żywo z Anią Mazurczyk. Różnica między suplementami a czystą żywnością. Dla Ciebie, Aniu, cieszę się dobrobytem, z lekkością przyciągam dostatek. Słowa mocy dla Ciebie. Zostawiam przeszłość za sobą. Mam pewność, że przyszłość jest jasna i dobra. Pozwalam sobie odpocząć w spokojnym i bezpiecznym tu i teraz. I przesłanie anielskie dla Ani naszej. Archanioł Rafael, tu coś o zdrówku. Jestem wzmocniony i uzdrowiony mocą Bożej miłości. I przesłanie od Twojej duszy, Aniu. Karta wytchnienia. W niedługim czasie czeka Cię zasłużony odpoczynek. Kochani, a więc już dla wszystkich yy, przesłania wyciągnięte. Dziękuję, dziękuję bardzo serdecznie, że byliście ze mną, że towarzyszyliście mi, yy, ponieważ ja Wam to często powtarzam, że jak wchodzę tutaj, to jakbym przekraczała jakąś bramę i wiem, że to jest ta łączność. Dlatego kiedy wchodzę tu, to tak wszystko jest inaczej. Kto z Was y, zauważył, że na tym, to Patty nasza zrobiła y, z Nettymy y, tą, y, ten plakat i czy zauważyliście, że ten znak jest do czegoś potrzebny? Czy widzicie lekkie podobieństwo, że to jest znak, który pokazuje pan Bernatowicz? Oczywiście nie identyczny, ale kiedy mi przysłała propozycję do zrobienia tego plakatu, było ich trzy. To oczywiście ta mm, przykuła moją uwagę, w związku z tym, że o tych znakach mówi pan Bernatowicz. A jak wszystko dobrze się ułoży, bo czekam do dwóch tygodni na potwierdzenie, będzie z nami, więc co, to wszystko układa się, jak Andrzej mówi, te mm, przesłania układają się w całość, tak, yy, tak tu układa się w coś w całość. Ania pisze, że jest bliźniaczką. No super, a więc kochani moi, Malwo pisze, dziękuję Pani Zosiu, byłam kilkakrotnie na Pani kanałach, obecnie subskrybuję jeszcze raz, a super, cieszę się bardzo i fajnie, że jesteś. Także kochani, kto chce, Orion pisze, to prawda, jest w tym duże podobieństwo. Także jeszcze raz wdzięczność, że byliście ze mną, przytulam. Jest liczba siedemnaście akurat, jest to liczba duszy, jest to liczba pod szczególną opieką sił wyższych. Zobaczcie, jak, jak wszystko się układa. Jak jest prowadzenie, tak się dzieje. A więc kochani, na żywo do przyszły piątek widzimy się, a dziś z Anią Mazurczyk o dziewiętnastej. No i tam macie transmisję z Dagmarą z Arizony, która będzie prelegentką, która ma te kontakty właśnie w naturalny sposób z obcymi już od dwa tysiące czwartego roku. Przysłała mi film, jak koło jej, jak robiła z domu, jak ich było dużo tych statków, to było coś niesamowitego. Przesłałam panu Bernatowiczowi. Także no będzie ciekawie. dwudziestego dziewiątego jest Dagmara na żywo. Przytulam, I love you i do następnego razu. Pa, pa!